Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kruche ciasto z wiśniami, czyli pleśniak. Potrzebować będziemy 3 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, szklanka o pojemności 250, 3/4 szklanki cukru, 1 cukier waniliowy, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 20 deko stopionego masła, 3 jajka. To mamy składniki ciasta oraz 2 łyżki kakao. Będziemy potrzebować 40 deko wiśni. W moim przypadku są to wiśnie odmrożone. Opruszyłam 2 łyżkami mąki pszennej. Wiśnie odmroziłam na siteczku i opruszyłam mąką. Będziemy również potrzebować piany. Potrzebuję 7 białek, 3/4 szklanki cukru i 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Teraz zarabiamy ciasto. Składniki ciasta łączymy i później podzielimy na dwie części. Do jednej części dołożymy kakao. Ciasto kruche zarabiamy szybciutko. Tak, tu już mam połączone, dodaję jajka. Jest to mój przepis na kruszec. Możemy oczywiście w sezonie letnim dać inne owoce. Ja teraz robiąc daję owoce mrożone, ale mogą być jabłka, śliwki, mogą być inne owoce. I teraz dolewamy masło. I zarabiamy ciasto. Jest to bardzo efektowne, ładne ciasto, smaczne. Ciasto już mamy prawie zarobione.
Troszeczkę się hałasuje, bo mam troszeczkę mało miejsca. Tak, i już mam ciasto kruche zarobione i teraz, tak jak już wspominałam, ciasto podzielę na dwie części. Do jednej części, może troszeczkę większą część jasnego ciasta dam do folii i do lodówki, a ciemne ciasto połączę z kakao. Gdyby się okazało, że mamy problem połączyć, dolewamy łyżkę mleka lub po prostu wody, żeby nam się ciasto z kakałem połączyło. I damy do lodówki tak nawet na 30 minut. Część ciasta możemy też zamrozić i później zetrzeć na wierzch. Ja zamrożę taką niewielką część i jasnego, i ciemnego ciasta i później zetrzemy te ciasto na pianę. Tak, już mam ciasto połączone i teraz dajemy ciasto do lodówki, a takie niewielką porcję do zamrażarki i jasnego, i ciemnego. Muszę sobie umyć ręce. Ciasto wędruje do schłodzenia. Ciasto po schłodzeniu podzieliłam na takie wałeczki. Jasne ciasto wyłożyłam do formy 17 na 27 cm, a tutaj zrobiłam 5 wałeczków z ciasta kakaowego i teraz w każdy ten wałeczek damy wisienkę. A później białka z cukrem ubiję na sztywno i połączę z mąką ziemniaczaną. Teraz rozkładam wisienki. Wisienki na cieście już mam rozłożone. Tych wisienek miałam 40 deko. Białka z cukrem i szczyptą soli mam ubite i teraz dodaję 2 łyżki mąki ziemniaczanej. I należy dokładnie połączyć. I tak przygotowaną pianę wykładamy na wisienki.
Jeszcze sobie przemieszamy, aby mieć pewność, że mąkę mamy. I teraz wykładamy na całą powierzchnię. A na wierzch, <clears throat> przepraszam, a na wierzch zetrzemy oba ciasta. I ciasto jasne, i ciasto ciemne. Te dwa ciasta były w zamrażarce. Tak, mamy przygotowane i teraz ścieramy ciasto jasne, a później ciemne. I pleśniak będziemy piekli w 170 stopni około godziny czasu. To ja zawsze powtarzam, że zależy, jaki mamy piecyk. <clears throat> Ja mam piecyk standardowy, gazowy, więc ja muszę ciasta dłużej piec. Ciasta pieczone z termoobiegiem pieczone są krócej. Tak. I ciasto pleśniak w mojej wersji wędruje do piekarnika na około godzinę czasu w 170 stopniach. I tak oto wygląda ciasto pleśniak. Ciasto jest ostudzone, ale najlepiej gdyby było do jutrzejszego dnia. Wierzch oprószamy cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Zawsze musimy pamiętać, że ciasta muszą być ostudzone. I tak oto wygląda ciasto pleśniak. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pleśniak ze śliwka z wiśniami.